Cześć, witam Was serdecznie. Czy pamiętacie, czym były wyliczanki? Wspomnień dzieciństwa, ciąg dalszy. Zapraszam. Czy pamiętasz jakąś wyliczankę bądź jakiś wierszyk z dzieciństwa?
Czy pamiętam? Pamiętam, że grałem kiedyś na cymbałkach i kurki trzy potrafiłem zagrać. Ostatnio swoją siostrę nawet uczyłem. To jest dobre. Pamiętasz? Poszły w pole kurki trzy. Nie, nie, nie znasz tego.
Wpadła bomba do piwnicy i tam dalej nie pamiętam, co tam było, nie.
Napisała na tablicy SOS, głupi pies.
Eme duerike fake torbe burbe uzbe smake deus deus cosmateus i morele bax. Raz, dwa, trzy, wypadasz ty?
Coś jeszcze?
Pani zo, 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 pani sia, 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 pani zo, pani sia, pani Zosia męża ma.
A ty mąż, mąż, mąż.
Pije wciąż, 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 przepił dom, przepił wóz, na patelni żonę wiózł, a patelnia się urwała, no i żona wyleciała.
O, tego nie znałam.
Coś tam do riki-tiki, sprzedajemy narkotyki, <laughs> jakieś takie. Nie znacie tego? <laughs>
Słuchaj, my się bawiłyśmy w inne zabawy.
A, już wiem. Była taka wyliczanka, kto kryje, tak? Na ścianie wisi torba, a w tej torbie suchy chleb i pszenica, z kim ty chodzisz po piwnicach i ty na przykład jak zostałaś wylosowana, to wybierasz na przykład mnie. I wtedy znowu ja odpadam, jakby ja nie kryję. I ta osoba, która została, to kryła.
Wyliczanki były fajne, gimbaza tego nie zna.
Nie, gimbaza, nie znacie tego.
Nie.
Straciliście dzieciństwo.
Tak, dokładnie. My miałyśmy jeszcze fajne dzieciństwo.
Naprawdę.
Trzepak, malowanie kredą po chodniku.
Jasne, chowanego, no kurczę.
Podchody.
Podchody, granie w kota, nie wiem, z taką piłeczką też.
Państwa miasta.
O, na kartkach i nie na kartkach.
A pamiętasz jakąś wyliczankę z dzieciństwa?
Nie. No bo na przykład jak było trzeba podać piłkę, to nie było trzeba wyliczać, tylko szłam ja.
Aha.
Ale nie, znam. Znam te z bombą do piwnicy.
Deus meus cosmateus i morele bax.
Nie pamiętam, może coś było z bombą, która wpadła do piwnicy.
Poszła Ola do przedszkola, <laughs> coś tam zapomniała parasola, tak, dokładnie. Wszystkie druty, tak jest.
Wspomnienia wspomnieniami, ale sesja przed nami, dlatego uczcie się i zdajcie ją jak najlepiej. Życzę powodzenia.
Chciałem pozdrowić wszystkich moich znajomych z Wydziału Prawa, na którym jesteśmy, oraz mamę.
Pozdrawiamy twoją mamę.
Dziękuję.
No, wszystkich studentów Wydziału Prawa i Uniwersytetu w Białymstoku.
Pozdrawiam całą moją rodzinkę, wszystkich moich przyjaciół, mojego chłopaka.
Pozdrawiam cały drugi rok prawa.